Dzisiaj miał być film o jednej, wyjątkowo głupiej rzeczy, ale przez noc tyle się zmieniło, że będzie film o dwóch jeszcze głupszych rzeczach niż początkowo myślałem. Zapnijcie pasy. Pierwsza rzecz jest taka, że to, że druga część trzeciego sezonu została przesunięta na październik, było pomyłką. Było pomyłką ze strony twórców Ninjago, którzy, jak się okazało, tak jak my, widzowie, do momentu ujawnienia oficjalnego zwiastuna nowych odcinków nie znają oficjalnej daty premiery, co samo w sobie jest śmieszne. Kevin zakładał, że jest to październik, ponieważ zwykle był to październik i dlatego tak powiedział. I co z tego, że obok siedział gość z LEGO Group, który mógł powiedzieć, jaka jest prawdziwa data, bo przypominam, że tam nie siedzieli tylko twórcy i aktorzy głosowi, nie, tam jeszcze byli inne osoby odpowiedzialne za Ninjago i tak dalej. Ale jednak stwierdzili, że po co mają się odzywać, siedzieli sobie cicho, niech takie błędy idą w świat, niech się całe community wkurzy na Lego i Ninjago, niech wszystko zapłonie. Tak, wydaje mi się, że to właśnie była ich strategia, która wyszła wybitnie, bo całe community się niezwykle zdenerwowało, że już nie będę używał mocniejszych słów tutaj. I co? Wszystko naprostował serwis Roku TV, który jakby wypuścił już, teoretycznie udostępnił podgląd nowych odcinków, że tak to nazwę, w sensie kiedy będą dostępne i tak dalej. I normalnie jest to 4 września, także premiera się nie zmienia, będzie to 4 września, po prostu w LEGO pracują debile i nie ma tam absolutnie żadnego zgrania i dlatego takie pomyłki potem wychodzą, także tak. No a ta druga rzecz, kochani, to jest Zarkt, który z jednego powodu nie miał ujawnionego gatunku, jako jedyny ze wszystkich członków Zakazanej Piątki, bo tak naprawdę to nikt go nigdy nie wymyślił. Tak, moi drodzy, Kevin i Doc pojęcia nie mieli, jakim gatunkiem jest Zarkt, więc dlatego nikt nigdy nie chciał tego zdradzić. I na San Diego Comic Conie na poczekaniu wymyślili, że jest to wilk z plemienia Rox i Nocta. I niestety, niestety teraz ta odpowiedź wymyślona na poczekaniu stała się kanoniczna, mimo tego, iż jest całkowicie bez sensu i zupełnie nie pasuje ani do jego wyglądu, ani do wszystkich tych informacji, które mieliśmy wcześniej. Ja naprawdę, kurczę, szkoda mi czasami tych twórców, bo takie niefortunne rzeczy się im przytrafiają, ale sami też, no, bez winy nie są. Jakby ja pierdzielę, kto wprowadza głównych antagonistów sezonu i nie daje im nawet jakby historii, nawet nie wspominając o tak prostych rzeczach jak gatunek zwierzęcia, którym jest jeden z nich. Ja pierdzielę, ludzie. A druga rzecz jeszcze z tą piątką związana, to że początkowo wszyscy mieli tymi cholernymi wilkami być. Wszyscy mieli być z plemienia wilków i nie mieli wyglądać tak, jak wyglądają teraz. Mieli wyglądać podobnie do Rasa i mieć wszyscy właśnie takie nowe odlewy głów, ale uwaga, uwaga, Lego stwierdziło, że zrobi ich figurki inaczej i przez to musieli zmieniać, ponieważ nie mieli budżetu na stworzenie 5 nowych takich odlewów. Wyobrażacie to sobie, jakie to są dopiero jaja? Wielka firma, korporacja nie ma budżetu na stworzenie nowego elementu dla konkretnej minifigurki. A wy się dziwicie, że wam nadryków na nóżkach czy rączkach nie dają nieraz, albo na ramiennika nie wsadzą. No przecież to jest śmieszne, to jest żałosne nawet. Nie wiem, jak inaczej można to określić to, co się tutaj dzieje ostatnio w tym czasie, jeśli chodzi o LEGO i serię Ninjago, ale to jest istny kabaret. Tam nic się nie spina, wszystko to jest jednym wielkim chaosem. Oni nawet we własnych szeregach zgrania nie mają, a chcą serię tworzyć i serial prowadzić. Ludzie święci. Do tego taka Pixal czy Mojo też wrócili pod zestaw, tak samo jak Cole w drugiej części drugiego sezonu, tam i Mecha, żeby miał. Postacie wracają tylko po to, że LEGO Group tak chce, że LEGO zmusza twórców, żeby te postacie wracały i przez to te postacie wracają, żeby te debile mogły sprzedać sobie więcej klocków, bo chcą taki zestaw, to ciul. Guzik z tym, że twórcom nie pasuje, ma być w fabule ta postać, nic nas nie obchodzi. Na takich zasadach to funkcjonuje. Wiecie, jak oni tam mają przewalone pod górkę ci twórcy? Co prawda sami też wybitnych pomysłów nieraz nie mają i sprawę potrafią mocno spierdzielić, jak na przykład z tą piątką. I to jest... Nie, ja tego nie będę komentował może więcej, ale sami widzicie, jak to wygląda ta sytuacja. Także kochani, nie oczekujmy wybitnych rzeczy ze strony tej duńskiej firmy, ani ze strony Ninjago, ani serialu, ani zestawów. Najlepiej na nic się nie nastawiajmy. Co będzie, to będzie, może pozytywnie nas coś w przyszłości zaskoczy, a może negatywnie rozczaruje. Ja mam dość, nie zamierzam już się na nic nastawiać, nic sobie wmawiać. Co będzie, to będzie, pożyjemy, zobaczymy. Od teraz takie będzie moje podejście. Dajcie proszę znać, co wy o tym sądzicie, a ja dziękuję pięknie za uwagę i do następnego, miejmy nadzieję, nieco bardziej spójnego dnia i lepszych informacji.